Mm. Niebo w dupie normalnie.
O, ja tu takiej wątróbeczki to ze sto lat nie żem nie jadł.
Hej, nie żryj z patelni, pegerusie.
Mm. Kurwa młody, ja ci powiem, to jest jak ten Alvaro. Ten się w kuchni. Najlepszy.
Normalnie, że nie mogę najeść, no. Młody, żeś przeszedł sam, samego siebie. A.
Jak na ciebie tak patrzę, Janusz, jak ty mlaszesz, jak ten knur, to mi się, to mi na wymioty się zebrało normalnie. Ble.
A, młody, kurwa. Szampon bar, szampon bar.
Kurwa, zaraz ja się zażygam. Wypierdalaj stąd, prosiaku jebany.
Kurwa. Ja życzkawki aż se dostał. Ale się najadłem, o.
Tak jesteś, kurwa? To łap petarę.
To ja już podziękuję za posiłek.
Kurwa, cebula ci z ryja wylata, idę tu, bo się zażygam na ciebie. Łap ostatniego. O, he.
<laughs> jeden zero, szwagier. <laughs>
Pierdalaj.
Dobra, młody, gdzie, ty gdzie się tak spieszysz? Masz może jakiegoś browarka? Pocze- po, poczęstować?
Nie mam. A nawet jakbym miał, to i tak by ci gówno dało. Bo żeś całą wątróbkę z patelni wpierdzielił. Dobrze sobie odłożyłem kawałek i trochę cebuli, bo bym, bo bym głodówkę dzisiaj miał.
Wyśmienite było, młody, muszę ci przyznać, ale się nurtuje jedno pytanie. Skąd ty się wątróbkę dostał? Ja tu jestem piętnaście lat za granicą i się nigdy wątróbki we sklepie nie widział.
Hmm, no jak to skąd? Przecież chodziła sobie przed domem, na trawie, no i wszędzie.
Żeby młody już widzę do reszty popierdoliło całkowicie, kurwa. Wątróbka na trawie znalazł. Idę się myć. I gówno. A nie, za tydzień dopiero jest termin. Chuj. Umyję stopy tylko.
Będzie mi ten brudas gadał, jak się wątróbkę zbiera. Ja wiem swoje. O, o, chodź do mnie, wątróbeczko. Jutro na obiadek znowu ci zrobimy. Ho.
Ale to będzie dobre.
Ale żebym się najadł. Zaraz coś chrapnął. Le, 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 le.
Hello.
E. Młody, a ty co tam szukasz?
No jak to co? Wątróbki na jutro zbieram. Zoba. O.
Jakie kurwa wątróbki, to ślimoki są. Młody, nie wiem, że to co teraz jedliśmy, to, to było to.
No pewnie, że to. O, o, o.
Kurwa.
Ale się porobili delikatni. A tak się zajadali. Pfe, mięczaki.
Kurwa. Większego debila już dawno nie widziałem. Ja pierdolę.